Hej! Dziś postanowiłam nagrać odcinek specjalny w związku z tym, że Michał Wójcik, którego doskonale znacie z kabaretu Ani Mru-Mru, na swoim profilu na Facebooku zwrócił się z prośbą o wsparcie i pomoc. Pomoc dotyczy jego partnerki Jani, która zachorowała na raka. Ja na swoim kanale wiele razy mówiłam o wsparciu, o empatii, o pomocy, jaką dostałam od innych ludzi, kiedy mój syn chorował na raka. Dziś zwracam się do Was z prośbą, aby oddać Michałowi i jego rodzinie to, co on cały czas dawał nam ze sceny, radość i uśmiech, którym obdarzał nas, wkreując różne postaci. Dziś dajmy im wsparcie, którego potrzebują, aby wrócił uśmiech również na ich twarze. Dobro wraca, ja w to głęboko wierzę. Jestem tego żywym dowodem. Dlatego warto pomagać i proszę o to w imieniu Michała i Jani. Aktywny link do wpłat znajduje się pod tym filmikiem. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za każde objawy wsparcia. Wszystkiego dobrego, ściskam Was mocno. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.